Poniedziałek, 8 rano, szkoła życie swe zaczyna, ziomki gwarno się zbierają, ale jest i ta dziewczyna.
Dla niej wejście do środka to jak wyrok w miejscu kaźni, nie jest dane jej stąd uciec nawet swojej wyobraźni.
Każdy krok, który uczyni, znaczy te same prognozy, chowa się przed tym kolegą, sprawicielem każdej grozy.
Energetyk z elektrykiem dawno wypalił sumienie, on w początku ją wypatrzył, ona dzierży tego brzemię.
Może gdyby była inna, wszystko byłoby w porządku, ale on wyhaczył pretest, który ciąży na żołądku.
Na konkursie Miss Piękności nigdy by nie dała rady sponiewierać i otyłość, robi to dla swej zasady.
Będę i ja twoim koszmarem, stanie się to sensem życia, chełpię się twoim kalectwem, u nas nie masz racji bycia.
Na stołówce jak spożywasz, zbiera mi się na wymioty, wszyscy wstają i wychodzą, z którym siedzieć brak ochoty.
Zamiast lunchboxa w plecaku powinnaś koryto nosić, chcesz mnie błagać, abym przestał, pokaż jak się locha prosi.
Co tam chrumkasz, świnko Pepo, mam zostawić cię w spokoju? Ja wyświatam ci przysługę, już nie lubisz tarzań w gnoju?
Co ja w życiu ci zrobiłam, czemu tak mnie szykanujesz? Jesteśmy w tej samej klasie, czy empatii już nie czujesz?
Nie doszukuj się powodu, bo ja to inaczej widzę. Jesteś gruba i obleśna, zatem ja cię nienawidzę.
Dzwoni dzwonek, wybawienie, katoprawca już odchodzi, zostawiona na arenie w kałuży musi brodzić.
Lekcja matmy ją ratuje, lecz ona już cała w nerwach, gotowa do drugiej rundy, to dopiero pierwsza przerwa.
No i teraz mi wytłumacz, czemu rzecz się taka dzieje, że Bogu winna dziewczyna musi tracić tu nadzieję. Od początku jej wmawiali, że szkoła to jest cudne miejsce, będzie czuła się tu dobrze i nie będzie cierpieć więcej. Ale rzeczywistość ludzka szybko skreśliła marzenia, groza, której doświadczyła, jest wręcz nie do uwierzenia. Gdyby miała wiedzę wcześniej o tym, jak to tu wygląda, przemyślałaby dwa razy przed pierwszym tonem dzwonka.
Samo wejście do ich sali jej emocje uspokaja, dla niej jest to sanktuarium, które lęki trzyma z dala.
Jedno trzeba dopowiedzieć, uczennicą jest wzorową, wszystkie obowiązki szkolne wykonuje wręcz wzorcowo.
Rok po roku jej świadectwo pasek ślicznie dekoruje. To jedyny dobry aspekt, sprawia, że się dobrze czuje.
Ale lekcja nie trwa wiecznie i to, co trwa na ścianie, odmierza co nieuchronne przed nią kolejne wyzwanie.
Sytuacja się pogarsza, odwołali drugą lekcję, klasa ma zejść do świetlicy, ktoś tam zrobi im prelekcję.
Z doświadczenia konstatuję, że to jak wkroczyć do matni, ryzykując zachowaniem, schodzić na dół do swej szatni.
Tylko 45 minut tyle dzieli ją od przejścia w sercu, modli się do Boga, aby nie znaleźli miejsca.
Szybko do niej fakt dociera, że Bóg dziś ma inne plany, pojawiają się dwa stwory, zamysł mają już nagrany.
Hej kujonie, łachmaniaro, czemu nie idziesz na górę?
Pewnie wstyd ci się pokazać, bo bluzeczce nosisz dziurę.
Mogłem przysiąść, że te spodnie masz od tej armii zbawienia, śmierdzą kepsem I olejem, fetor jest nie do zniesienia.
Bardzo musi ci być przykro, że nie masz się czym fleksować, jak się chodzi w takich szmatach, po norach się trzeba chować.
Na jej twarzy jeszcze widać, jak gaśnie promyk nadziei, nie wie, co sobie myślała, to już nigdy się nie zmieni.
Gdyby miała DeLoreana, mogłaby się udać w przyszłość, ale czas biegnie do przodu, bronić się to jest konieczność.
Co tak wami powoduje, czemu tak mnie nienawidzisz? Co zrobiłam potwornego, że z kolegą ze mnie szydzisz?
Zrównać twoją osobę z błotą to jak dziecku zabrać cuksa, pojawiłaś się w złej szkole, przykro mi, dziś nie masz fuksa.
Możesz mieć tu żal do siebie, sama sobie to zrobiłaś. Zawsze będziesz hejtowana, bo mi na to pozwoliłaś.
Proszę spróbuj wytłumaczyć, czemu na to pozwalają. Przecież jako ludzie starsi ponoć porządek trzymają. Ale czasem się wydaje, że są głusi na odgłosy, kiedy słabi i nękani silą się wydobyć głosy. Okazuje się, że system jest jak pokarmowy łańcuch. Nie widzą nikogo więcej poza grupą swych wybrańców. Jeśli nadam taki status, to się będzie utrzymywać. Coraz więcej będzie ludzi takich jak tamta dziewczyna.
3 dekady przeminęły od tamtej żałosnej chwili. Spodziewacie się tragedii, to słuchajcie, moi mili.
Tamta dziewczynka z poczwarki przemieniła się w motyla, stała się dobrym człowiekiem, właśnie nastała jej chwila.
Teraz piękną jest kobietą, jest na czym oko zawiesić. Ma kochającego męża oraz dwójkę cudnych dzieci.
Jeśli chodzi o profesję, radcą prawnym tu się stała, jakby to jej było mało, adwokatem też została.
No i teraz zgromadzeni, życie koło swe zamyka. Policja złapała gościa, który często się wymykał.
Jako że to biedny człowiek, na prawnika brak pieniędzy, ale ona broni ludzi, którzy wywodzą się z nędzy.
Przesłuchanie na komendzie uświadamia ją dotkliwie, że delikwentów złapany dawno temu już był winien.
W jego oczach rozpoznaje ze szkoły swego oprawcę, ten, który z jej tuszy szydził, plecaku mazywał smalcem.
Każdy inny na jej miejscu wstałby i do wyjścia kroczył, ale ona pozostała, pewien szef z jej ust wyskoczył.
Pewnie już mnie nie pamiętasz, ale kilka latek temu w pewnej szkole miałeś zamysł, aby pozbawić mnie tlenu.
Bardzo pragnę, byś zrozumiał, że nie żywię już urazy. Pomogę ci w twojej sprawie, może nawet kilka razy.
Chwila przerwy, czas ochłonąć, wyszła kupić sobie kawę, nie myślała, że to wyjście załatwi kolejną sprawę.
Napotkała bezdomnego, prosił ją o kilka groszy. Rozpoznała go od razu, gdy spojrzała w jego oczy.
Był to chłopiec, który kiedyś wyczulony był na ubiór, nie podjęła konwersacji, biedny musiał pić na umór.
A na koniec niespodzianka, wchodzi do swojego biura. Klient z córką już tam siedzi, wkrótce czeka ją matura.
Cześć Agusia, to ja Marcin, pewnie już mnie nie pamiętasz, chodziłem z tobą do klasy, ciągle drwiłem, żeś najlepsza.
Pewien problem się pojawił, moją córkę prześladują. Widzisz, ta dzisiejsza młodzież, nigdy nie wiesz, co tam knują.
Ja pomogę ci, Marcinku, na tym polega ma praca, nigdy w życiu ci nie powiem, że niestety karma wraca. Tłumaczenie niepotrzebne, ja to wszystko już rozumiem. Z biegiem czasu konstatuję, że Nieważne, kto był winien. Okazuje się, że prawda leży wyżej niż sumienie. Chyba każdy to zrozumiał, gdyż niesiemy tego brzemię. Cóż, tak bywa, że niektórzy są na piekło tu skazani. Jeśli uda im się przetrwać, bonus level będzie dany. Będziesz twardy lub polegniesz, co tu będę dywagować. Staniesz się randomem z tłumu, albo zaczniesz się szanować. Ta dziewczyna zasad życia wyszukała najpiękniejszą, że to, co jej nie zabije, uczyni na bank silniejszą. Ta dziewczyna zasad życia wyszukała najpiękniejszą, że to, co jej nie zabije, uczyni na bank silniejszą.